Dzień dobry, tu Tobiasz Madejski i najnowszy odcinek Wiadomości Szczecin, w którym mam dla Was najciekawsze newsy z miasta. Zapraszam. Na początek centrum Szczecina, które tego lata wyraźnie ożyło. Ostatnio mówiliśmy Wam o ogródkach gastronomicznych, które zastąpiły parking w Alei Fontan. Teraz zaglądamy na sąsiednią ulicę Rajskiego. Stanęło tu kilkanaście donic z zielenią. Oprócz tego, że wyglądają, to jeszcze dają sygnał kierowcom, aby nie zajmowali chodnika. Tak jest po lewej stronie ulicy, patrząc z perspektywy Placu Grunwaldzkiego. Naprzeciwko pojawiają się stojaki rowerowe. Zmiany, i to znacznie większe, czekają wkrótce Aleje Wojska Polskiego. Już teraz wiadomo, że po przebudowie odcinka od Placu Zwycięstwa do Ronda Szarych Szeregów będzie niemal trzy razy więcej drzew niż jest dzisiaj. Będą znane z jasnych błoni platany i charakterystyczne dla Szczecina magnolie, a wszystko to na całej długości ulicy. Czytajcie o przebudowie jednej z głównych alei Szczecina na stronie Wojska Polskiego Szczecin kropka e u. Skorupki jajek do bio czy do zmieszanych? Albo ręcznik papierowy do papieru czy do odpadów zmieszanych? Takie pytania często sobie zadajemy, a teraz, aby szybciej znaleźć odpowiedź, warto skorzystać z internetowej wyszukiwarki śmieci. Wystarczy, że wejdziesz na stronę segregujemy eko szczecin kropka p l i wpiszesz nazwę odpadu, a dowiesz się, w którym koszu na śmieci powinien się znaleźć. Na razie w bazie jest ponad dwieście haseł, ale będzie więcej, tym szybciej, im sam wyślesz propozycję kłopotliwego rodzaju śmieci na adres gospodarka odpadami małpa u m szczecin kropka p l. A jak już zajmiesz się tematem odpadów, to koniecznie przyjrzyj się nowym zasadom segregacji plastiku i metalu. Do żółtego pojemnika wrzucamy tylko zgniecione butelki, opakowania po sokach czy mleku, chemii i kosmetykach, bezbarwną folię, puszki oraz opakowania metalowe. One niemal na pewno dostaną drugie życie. Według wielu to najpiękniejsza willa w Szczecinie, tym bardziej po zakończonym właśnie remoncie. Chodzi o zabytkowy budynek w Alei Wojska Polskiego, który już wkrótce ma być siedzibą zupełnie nowej instytucji kultury. Willa Lenza oprócz prowadzenia własnej działalności ma też promować dziedzictwo kulturowe Szczecina. Tak ma być już od pierwszego października, ale najpierw zgodę muszą wyrazić szczecińscy radni. Przez ostatnie miesiące, jak zresztą sami widzicie, willa była remontowana. Pogoda dopisuje, więc polecam spacer w okolicy, aby samemu przekonać się, jak Willa Lenza wygląda na żywo. Willę Lenza dopiero poznacie, a to miejsce lubicie już od kilku lat, chociaż wkrótce też będzie trudne do poznania. Jesteśmy w rozbudowywanym Muzeum Techniki i Komunikacji przy Niemierzyńskiej. Trwa budowa fundamentów łącznika między istniejącym już budynkiem muzeum, a kamienicą, która dopiero stanie się częścią placówki. Za niewiele ponad rok na nowej przestrzeni muzeum znajdą się sale edukacyjne, sala konferencyjna i czytelnia. A jeśli jeszcze nie byłeś przy Niemierzyńskiej, to polecam. W muzeum są no, na przykład autobusy czy tramwaje znane z naszych ulic dwudziestego wieku oraz wyjątkowa kolekcja samochodów Sztewer produkowanych w przedwojennym Szczecinie.
Zazwyczaj podczas tego turnieju oklaskujemy zwycięzców, ale tym razem najlepszych z najlepszych tenisistów pokonał koronawirus. Niestety ze względu na epidemię tegoroczny P K O Szczecin Open został odwołany. Wszyscy fani tenisa na pewno żałują, bo to największy i najpopularniejszy turniej w Polsce, ale z drugiej strony zdrowie i ostrożność w czasie epidemii są ważniejsze niż rozrywka. A na kortach w Alei Wojska Polskiego widzimy się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ale to, że w tym roku nie będzie P K O Szczecin Open, nie znaczy, że w Szczecinie nie ma co robić. Tym razem polecamy transgraniczne spacery miejskie, dzięki którym poznacie mniej znane zakątki Szczecina albo te trochę zapomniane. Odwiedzamy miejsca, gdzie słuchało się Big Beatu, wspominamy piratów ze Szczecina albo kota żeglarza. Co ważne, zwiedzamy w różnej formie, pieszej, rowerowej i kajakowej. Bilety kupicie w Centrum Informacji Turystycznej na Placu Żołnierza Polskiego albo na stronie acredi kropka p l. Jeśli macie znajomych albo rodzinę po zachodniej stronie Odry, koniecznie ich zaproście, bo zwiedzanie jest dostępne też w języku niemieckim. W języku niemieckim, angielskim i oczywiście polskim wszystkie najnowsze wieści z miasta są na stronie Wiadomości Szczecin kropka e u. Polecam też profil na Facebooku oraz aplikację na smartfony oraz rzecz jasna kolejny odcinek Wiadomości Szczecin. Dobrego, spokojnego tygodnia. Cześć!